Siema, z tej strony Strzygi z kanału Specjal N S A.
Cześć, chciałbym bardzo zaprosić Was na imprezę do Rentona, na imprezę, która nazywa się
RETROnizacja, fascynacja wszystkiego, co było i nadal w nas tkwi. Od lat osiemdziesiątych aż do teraźniejszych dni.
RETROnizacja! Ja będę! A ty?
Ja będę na pewno.
A ty?
Renton! My będziemy!
Będę na retronizacji.
Będę na RETROnizacja dwa tysiące osiemnaście.
A ty?
Ja będę!
Też tam będę.
Z wielką przyjemnością wezmę udział w pierwszej edycji retronizacji.
Ja też będę na retronizacji.
Ja też będę na retronizacji.
Owszem, wybieram się na retronizację.
Renton, organizacja sprzętu, kumulacja, pełna integracja, Amiga, Atari, Amstrad, Commodore, S N E S, N E S, PlayStation, Spectrum, moja...
Pierdolę, ilu nas tam będzie, bo ja też będę na retronizacji. dwudziestego pierwszego kwietnia.
W Pawłowicach, w Domu Kultury Osiedlowym.
Godzina dziewiąta. Ja i oni tam będą, a ty?
A ty?